Witam się, witam serdecznie i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnymi <laughs> przetworami. No w szklarni trochę przegapiłam interes, jak to się mówi, i ogórki mi porosły jak konie. Ale z takich ogórków też coś się da zrobić. No są bardzo, bardzo duże. Można na sałatkę wykorzystać i można zrobić coś takiego, jak ja dzisiaj właśnie chcę zrobić. One, jak widzicie, są namoczone. Ja je tak będę kroić w plasterki dosyć cienkie, tylko nie w ten sposób, tylko wzdłuż. I je nasolę, żeby one mi zmiękły. Przygotuję potem słoiki, dam cebulkę, przyprawy, troszkę czosnku na dno każdego słoika i te plasterki jak mi zmiękną, to będziemy je potem układać razem z papryką do słoików. Mam dwie papryki, to zobaczymy, na ile mi wystarczy. Ze skórką wzdłuż będę kroić. Jak pokroję, to Wam pokażę. Nie wiem, ile mam. 4 kilo, 5 kilo tych ogórków. Czasami ktoś przegapi interes, jak ja to mówię, sprawę i ogórki mu urosną takie duże. Więc dzisiaj przepis na to, co zrobić z takich właśnie przerośniętych na przykład ogórków. Także ja działam, kroję i widzimy się po pokrojeniu. Ja Wam już pokażę, jak pokroiłam pierwszego ogórka. O, takie plastry. I one po nasoleniu oczywiście nam zmiękną, puszczą wodę. Będziemy się tej wody oczywiście pozbywać. Także kroję pozostałe. Trochę krojenia przede mną. Ogórki nasoliłam dwoma łyżkami soli do przetworów. One już fajnie zmiękły. Słoiki sobie przygotowałam na razie 5. Pokażę Wam w jednym, co dałam. Dałam taki 2 półplastry cebuli czerwonej. Jak nie macie, to może być zwykła. Pół ząbek czosnku pokroiłam, jeden listek laurowy, troszkę ziaren gorczycy, kilka ziaren pieprzu, 3 ziarna ziela angielskiego, troszkę koperku. I co bym chciała zrobić właśnie z tymi ogórkami? Tutaj sobie przygotowałam, no troszkę pracy będzie. Fajnie one zmiękły, zobaczcie. Te ogóreczki.
Bym potrzebowała pomocnika, no ale jakoś może Wam tutaj pokażę, co ja chcę zrobić. Tutaj, jak widzicie, mam paprykę. Mam dwie takie czerwone, średnie papryki. Będę sobie je kroić w takie tutaj paseczki. Tutaj sobie kawałek pokroiłam. No i co ja chcę zrobić? Chcę sobie wziąć właśnie takiego delikwenta tu, paprykę i tu na przykład. I chcę sobie takie coś zrobić. Zobaczcie. One są miękkie. Jedną ręką to nie wiem, czy dam radę. Wsadzić tą paprykę do środka i sobie po prostu to zwinąć. Czekajcie, zwinę sobie. Wam pokażę, jak to będzie po zwinięciu, bo nie mogę sobie jedną ręką poradzić. A już nie chcę statywu wyciągać i stawić na statywie. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi. Żeby po prostu dosyć ciasno zwinąć te plastry ogórka i żeby tu papryka była. I to będę sobie układała do słoików. Zobaczę, na ile mi papryki wystarczy, no troszkę zabawy będzie. Fajnie to będzie w słoikach wyglądać. Także ja się zabieram do dzieła i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Tak sobie wymyśliłam, że tak sobie zrobić. A jak wyjdzie, zobaczymy w efekcie końcowym, jak to się mówi, nie? Dobra, to ja działam. No wiecie, co wam powiem tak, i miałam zamysł zawijać to, <laughs> ale jakoś to nie szło. Łamały się te ogórki, więc będę tak układać naprzemiennie te paski ogórków plus papryka, no i zrobimy zalewę. Też będzie ok, nie? Bo jeszcze ewentualnie koperek dam na wierzch, bo jeszcze mi zostało. Żeby to fajnie kolorowo wyglądało, także <laughs> chciałam troszkę, jak to się mówi, przemodzić, ale słabo to wychodziło, ale i tak będzie fajnie. Także działam dalej. Zobaczymy, ile tych słoików wyjdzie. Dosyć ciasno i będziemy zalewę robić i zalewać. Więc tak, wszystkie ogórki już powkładałam do słoików. W sumie wyszło 6. A miałam przygotowane 5. Przepraszam, 8 wyszło. <laughs> 8, nie 6. Miałam przygotowane 5. 4 i 4 to 8, widzicie? <laughs> Wyższa matematyka. Dobra. I tak, wyszło to tak, że tutaj jeszcze koperku przyniosę na wierzch. Dałam jeszcze troszeczkę cebulki, żeby to fajnie wyglądało. I w sumie mam tak, 6 słoików mam z papryką, bo miałam dwie papryki, zobaczcie. Przekładane papryką. Zaraz będziemy robić zalewę. A dwóch mi zbrakło, więc dałam marchewkę. I też tu jeszcze koperku muszę przynieść, bo dałam tylko do 4 na wierzchu koperek. Także tutaj troszkę mniej może wyszło w tym ostatnim słoiku.
Miałam jedną marchewkę, więc dałam marchewkę, także z marchewką też będzie. Już mi się nie chciało lecieć specjalnie do sklepu, więc będą dwa z marchewką, a te pozostałe będą przekładane z papryką. Takie kanapkowe, można powiedzieć, ogórki. Widzieliście, chciałam je <laughs> zawijać. I tu jest ta woda. Tyle wody wytworzyły te ogórki. Także sporo. I zaraz szukam zalewy i będę gotować zalewę. Tylko zastanawiam się o podwójne proporcje, bo tych słoików jest 8. Zrobię. Czy koperek przyniosę? Dołożę na wierzchu. Wiadomo, koperek też fajny zapach daje, także takie mi wyszły ogóreczki. <laughs> Zrobię zalewę, żeby ona mi troszkę przestygła. No i oczywiście to były ogórki ze szklarni, takie wielkie, wielkie. I po tych pracach to muszę znowu iść nazbierać ogórków, także jak to mówię, Monia sobie pomlaska. Czyli jedne zrobione, a drugie transportuję, przytaszczę z pola. No i znowu będę myślała, co z nimi zrobić. Zaszalały w tym roku, nie powiem, ogórki, a jeszcze zapasów mam z tamtego sezonu. Dobra, to ja zaraz szukam zalewy, przyniosę ten koper i powiem Wam, co na zalewę będę gotować. Już Wam mówię, jaką zalewę zrobiłam. Dałam tak: 2 litry wody, szklankę octu, szklankę cukru, tylko łyżkę soli, bo były solone ogórki i łyżkę przyprawy kebab gyros. I potem jeszcze do każdego słoika na wierzch pójdzie łyżka oleju. Także ja to zagotowuję. Niech sobie to przestygnie i zobaczymy, czy mi wystarczy te 2 litry, czy mi nie wystarczy, czy będę musiała dogotowywać, a zawsze znając szczęście i życie, jak to mówią, zawsze zbraknie na jeden słoik lub na pół słoika, no bo tak to bywa, złośliwe rzeczy martwych. Dobra, nastawiam to do zagotowania. Koper przyniosłam, zaraz podokładam na wierzch i potem się widzimy, jak już będą zalane te słoiki. I powiem Wam, czy zalewy wystarczyło. Tak, moi drodzy, wszystkie słoiki zalałam. Normalnie deko, może pół szklanki zalewy mi zostało, także wystarczyło spokojnie. Oczywiście powycierałam wszystkie słoiki, pozakręcałam i będę na dwie tury ich pasteryzować. 10 jakichś minut od momentu zagotowania się wody po prostu w garnku. Tutaj już mam pierwsze przygotowane do pasteryzacji, ścierka na dole i oczywiście wypełnione wodą, nie widać. Także widzicie, do większej połowy. Tutaj jak jakaś naklejka jest na słoiku czy coś, to ona Wam w czasie pasteryzacji normalnie odpadnie. Także pasteryzuję, wyciągam i odwracam do góry dnem. Ja czekałam, aż zalewa przestygnie, ale jak przykładowo zalewacie gorącą zalewą słoiki, chcecie pasteryzować, to musicie nalać tutaj już do garnka ciepłej wody, żeby szoku termicznego nie przeżyły. Słoiki nie popękały, bo jakby były słoiki gorące, a zimną wodę nalać, to mogą słoiki po prostu popękać. Takich i rzeczy informacyjnych. Oto miałam z wiśni czy z czegoś, to mi to spokojnie odpadnie w czasie pasteryzacji, a ja sobie potem na nowo oznaczę. Także ja pasteryzuję, potem kolejny garnek i będą gotowe. Kolejne przetwory, tym razem 8 słoików. Zobaczymy, co następnym razem wymyślę. No i moi drodzy, pierwsze 4 już wyjęłam z pasteryzacji, jak widać, odwróciłam do góry denkiem. Jeszcze sprawdziłam, czy wieczka dobrze były dokręcone. I niech sobie stygną i kolejne 4, jak się upasteryzują, to tak samo tutaj na deseczkę. I niech stoją i stygną. Oczywiście potem sobie oznaczyć, co to jest, bo nie spamiętamy. I na dzisiaj to tyle. Pa, pa!